Do końca świata i jeden dzień dłużej Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy znowu zagrała. Z tej okazji na ulicach Tczewa pojawiło się około dwustu wolontariuszy kwestujących dla WOŚP. trzydziesty drugi finał, na co dzisiaj zbieracie środki?
Zbieramy na y, jakby, jak sama nazwa mówi, płuca po pandemii, czyli y, ich zbieramy dla osób, które dalej jakby chorują z powodu pandemii. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, no ale wiadomo co.
Jak idzie dzisiaj zbiórka?
No, nawet dobrze.
Co ludzie wrzucają?
Pieniądze.
Grube czy raczej takie metalowe?
No, czasami nawet papier.
Takie i takie.
Nawet, jeden pan proponował łańcuszek i pierścionki i kolczyki, żeby przynieść.
I takie, No, kolczyki chyba, czy tam łańcuszek. Najwięcej dają starsze panie.
Jest, jest bardzo fajnie i, at- i pogoda, i atmosfera, i ludzie, i wszystko. Jest dobrze.
Z okazji trzydziestego drugiego finału WOŚP w parku C K S stanął specjalny basen dla miłośników morsowania.
Słuchajcie, wchodzimy z boku i z drabinka. Eee, reszta, kto da radę kroka, niech wskakuje.
O nie,
Dawaj, dawaj!
No dobra.
Damy radę.
Kąpiel znakomita, jak zawsze. Jeżeli chodzi dzisiaj, to kąpiel miała drugorzędne znaczenie. Chodzi o to, co jest w puszkach tak naprawdę.
Cel oczywiście szczytny, pogoda słaba, bo zdecydowanie za ciepło. My lubimy, jak jest przerębel, jak jest dziesięć na minusie i jak jest suche powietrze bez wiatru. Wtedy jest genialnie.
Było ciepło, atmosfera gorąca, więc było bardzo przyjemnie.
C K S rozpoczęło już w sobotę koncertem, na którym zagrał między innymi zespół Golden Life. Nie zabrakło okazji do licytacji i muzyki.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, Wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi.
Jeżeli chodzi o finał, to jest drugi dzień, jeżeli chodzi o nasz weekend, bo wczoraj mieliśmy parkrun, mieliśmy piłkę ręczną, mieliśmy koszykówkę, wieczorem były koncerty z zespołem Golden Life na zakończenie dnia, a dzisiaj od rana mamy ponad dwustu wolontariuszy na terenie Tczewa, którzy kwestują. Jest bezpiecznie, jest kolorowo, wszyscy się bardzo dobrze bawią, wszyscy są zadowoleni. Mamy masę osób, które nas odwiedzają nie pierwszy raz, mówią, że jest bardzo fajnie, bardzo rodzinnie, familijnie i na tym nam zależało. Wszyscy są bardzo zadowoleni, a przynajmniej takie do mnie trafiają informacje. Z nietypowych prezentów, słuchajcie, na mnie w głowie mam rower Wigry. <laughs> Jeden z panów, który chciał zachować anonimowość, anonimowość, mieszkaniec Tczewa, wręczył nam rower Wigry, który sam osobiście złożył, czy też rozłożył, a na nowo złożył. Jest kolekcjonerem takich starych rowerów, przekazał nam na licytację. Oprócz tego bardzo duża życzliwość, bardzo dużo spontanicznych akcji, bardzo dużo niespodzianek, mnóstwo osób, które przychodzą i po prostu na imprezie mówią: zrób to czy tamto, wystaw na coś na licytację, masz tutaj dwieście drożdżówek, a tutaj masz, nie wiem, sto kawałków ciasta, albo przywieźliśmy przed chwilą kilkaset butelek wody, bo wam się przyda, więc to cały czas na bieżąco się po prostu dzieje.
Nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. A poezja, polityka, nauka, nauka może nie. Tyle marzeń, tyle pytań, w głowie kręci się. Będę sławna i bogata, taki mam na przyszłość plan. A tymczasem niech mi tata kieszonkowe nowe da.
W Tczewie odbyły się też dwie imprezy w Centrum Kultury i Sztuki oraz w sali Zespołu Szkół Ekonomicznych. W Ekonomiku jak co roku nie zabrakło muzycznych atrakcji.
Nic nie słyszę!
Część z nas zaczęła już o piątej trzydzieści, była tutaj. Wszyscy pojawiliśmy się tutaj o szóstej trzydzieści. E, grać będziemy prawdopodobnie do godziny około dwudziestej trzeciej. Atmosfera jest bardzo fajna, jak co roku zresztą. Jesteśmy bardzo zgranym zespołem. Oczywiście każdy daje z siebie sto procent, także wymaga to dużego nakładu pracy i część jest już pewnie zmęczona, ale każdy myślę, że ma jeszcze dużo energii, aby doprowadzić ten finał do końca. Mogę powiedzieć, e, subiektywnie, że dla mnie jest to ogromna satysfakcja po takim finale, że mogę zrobić coś, e, dla drugiego człowieka, dokładać cegiełkę do tego dużego projektu, którym jest, e, kupno sprzętu, a docelowo ratowanie życia.
Cel był jeden. Pieniądze zebrane na obu imprezach zostaną przeznaczone na zakup sprzętu dla diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji chorób płuc pacjentów na oddziałach pulmonologicznych.